Cześć, witajcie na kanale Multipasko w kolejnym odcinku gierkowych hitów tygodniach. Podsumowanie zeszłego tygodnia, które gierki były najbardziej popularne, w które gierki tak naprawdę najwięcej wydano pieniędzy. Na miejscu piątym gierka Piłka w grze. Bez zmian, tutaj wydano około siedemset siedemdziesiąt tysięcy złotych w zeszłym tygodniu na losy tej gierki. Później mamy małą zmianę, ponieważ w zeszłym tygodniu mieliśmy premierę Złoty Mnożnik. Gierka Złoty Mnożnik miała premierę w zeszłym tygodniu i ona zepchnęła tutaj dwie gierki kumulacyjne, Koniczynki i Skarby Safari z drugiego i trzeciego miejsca i wskoczyła właśnie na drugie miejsce, a walka o złoto niezmiennie tutaj nawet nie dała się tej premierze, jest na pierwszym miejscu, jak widzicie. Zagramy sobie jak zawsze w trzy właśnie najbardziej popularne gierki, więc zaczynamy od Koniczynek, na którą wydano w zeszłym tygodniu dwa miliony trzysta tysięcy złotych na jej losy. No jest popularna, wiadomo dlaczego. Jest to gierka kumulacyjna, podobnie jak Skarby Safari. No i wy lubicie te kumulacje. Zresztą ta, ta kumulacja jest już dość wysoka, czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące. To jest już dość wysoka kumulacja. Kupujemy dziesięć losów po dwa złote, saldo startowe osiemset sześćdziesiąt dziewięć złotych i sześćdziesiąt groszy w tej chwili. Licznik gier widzicie na prawo od przycisku płacę. No i kupujemy pierwszy los. Wygrywające liczby czternaście, osiemnaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści dziewięć albo sześć. Lecimy. Jak zwykle możemy znaleźć ten niebieski amulecik, czyli natychmiastową wygraną oraz dwa rodzaje bonusów, z podkową szczęśliwy bonus albo szaleństwo monet. To jest ten bonus z monetą. Pięć kluczyków odblokowałoby nam jackpota, czyli kumulację. Pierwszy los pusty. Kupujemy drugi los. Przyspieszamy, bo mówię, trochę będziemy grać. W każdą z tych gierek po dziesięć losów. Jak zawsze. Zobaczymy, która dzisiaj gierka okaże się najlepsza. Patrzcie, cztery kluczyki miałem aż. Oczywiście to nic nie daje, bo trzeba pięć kluczyków. Na razie nie ma żadnych wygranych.
Patrzcie, kolejny czwarty los już pusty. Kupujemy piąty los. To już dziesięć złotych z konta mi zeszło, a wygranych żadnych nie widać. No jesteśmy na półmetku, koniczynki dzisiaj nie dopisują. Oczywiście w każdej chwili wszystko może się zmienić. Jak zawsze mówię, los rozdaje karty. Tutaj wszystko jest możliwe, aczkolwiek matematycznie jesteśmy na przegranej pozycji, jak zawsze. Ponieważ no, większość kwoty przeciętnie średnio się nie zwraca. Zwraca się bliżej połowy wpłaconej kwoty, więc wychodząc na plus w gierkach zawsze musicie mieć sporo szczęścia. Szczególnie jak gracie właśnie większą liczbę losów. No bo to nie sztuka trafić za pierwszym razem jakiś wygrywający los i wyjść z gry. No tak, wtedy będziecie na plusie. A co czwarty los wygrywa. Powinien przynajmniej co czwarty los wygrywać. U mnie tego nie widać absolutnie. Patrzcie, na osiem losów powinno być dwa wygrywające, a jest zero. Hmm, okej. Koniczynki dzisiaj w słabej formie. Okej, ostatni los. Czyżbyśmy mieli nie zobaczyć żadnej wygranej w koniczynkach, w które to tak ochoczo gracie? No, mówię, jest to trzecia najpopularniejsza gierka z zeszłego tygodnia. No nie chce mi się w to wierzyć, ale <clears throat> patrzcie, dziesięć losów było pustych, minus dwadzieścia tutaj na koniczynkach, no tragedia, można by powiedzieć. Przechodzimy do drugiej gierki. Złoty mnożnik na miejscu drugim. Złoty mnożnik, wydano na niego ponad dwa miliony osiemset tysięcy złotych w zeszłym tygodniu. No nowość na liście, no nowość po prostu gierkowa. W poniedziałek była premiera, w zeszłym tygodniu jest z nami ta gierka po prostu tydzień. No i zobaczymy. Tutaj też będzie dziesięć losów. Resetujemy licznik, kupujemy pierwszy los. Wygrywające liczby po lewej stronie i szukamy w sejfach tych właśnie liczb. Każdy sejf jest opatrzony mnożnikiem dodatkowo. Pusto. Kolejny sejfik. Kolejne sejfiki. Kolejny los tak naprawdę.
No dzisiaj żadnej wygranej jeszcze nie widzieliśmy, a już trochę wydałem na te losy. Czy złoty mnożnik tu odczaruje dzisiejszy dzień? To są też te kluczyki, nie? Potrzeba trzy takie kluczyki, żeby wejść do rundy bonusowej. Jest drugi kluczyk. Są dwie wygrywające liczby. Są dwie wygrywające liczby i tutaj mamy w końcu pięć złotych. Ok. To jedziemy dalej. Trzeci los był szczęśliwy. Tutaj pięć złotych. Więc złoty mnożnik no na, na pewno będzie już lepszy niż koniczynki, to na pewno. Tym razem pusto. Piąty los. jeden, dwadzieścia osiem, czternaście i trzydzieści sześć. Nie wiem, czy śledzicie wielki turniej gierek. Tam już będziemy mieć teraz półfinały. Będę w niedzielę grał przy stawce dziesięć złotych w gierki, które weszły do półfinału. Będziemy wyłaniać finalistów. A tutaj mamy kolejny, kolejną zwycięską liczbę, szesnaście złotówka. Save było opatrzony mnożnikiem razy dwa, czyli jest dwa złote na razie. Czyżby to miał być jedynie zwrot? Zawsze to lepsze niż pusty los i tak będzie tym razem dwa złote. No okej. To już siódmy, siódmy los w złotym mnożniku przed nami. Zobaczymy tym razem. No i jest, popatrzcie. Ładnie i to nie byle jaki los, popatrzcie. dwadzieścia dwa i osiem to jest trzy złote, ale save miał mnożnik razy cztery aż. A trzy złote razy cztery to daje aż dwanaście złotych. I odkrywamy dalej. Popatrzcie, tu mamy dziewiątkę, trzy złote, mnożnik razy dwa, kolejne sześć złotych wpadło. To już jest osiemnaście złotych. Bardzo tutaj udany los w złotym mnożniku. Złoty mnożnik dzisiaj chyba będzie faworytem. osiemnaście złotych. Tutaj będziemy na pewno na plus, bo to już jest dwadzieścia pięć złotych w tej gierce. No dobra. Kupujemy ósmy los.
No wydam dwadzieścia, więc no tu będę na plusie w złotym mnożniku. Świetnie się tutaj złożyło. Dużo szczęścia miałem i no mówię, będę na plusie, jeśli chodzi o złoty mnożnik. Patrzcie, kolejny wygrywający los, tutaj zwrot. Pięknie. No i dwa do końca jeszcze losy. Może jeszcze coś wygramy? No sporo, sporo. Tutaj cztery wygrywające losy na dziesięć. O, popatrzcie, jest piąty wygrywający los. Popatrzcie, i to nie jest zwrot, tylko nawet więcej niż zwrot, bo jest trzy złote, tak? Będzie trzy złote. Będzie trzy złote. Pięknie. To już razem trzydzieści złotych. Więc pięć wygrywających losów. I zobaczymy, jeszcze jeden przed nami. Dziesiąty los. pięć aż dało wygraną do tej pory. No mówię, na dziesięć losów co najmniej pięć wygrywa, no może być i szósty nawet teraz. Ale i tak jak nie będzie, to i tak trzeba powiedzieć, że połowa losów wygrywających to po prostu złoty mnożnik, po prostu tutaj, no mówię, zupełnie inna sytuacja niż to miało miejsce w Koniczynkach. W Koniczynce na dziesięć losów żaden nie wygrywał, zero złotych. Tutaj na dziesięć losów w złotym mnożniku aż pięć wygrywało i łącznie trzydzieści złotych. Więc no mówię, plus dziesięć tutaj, minus dwadzieścia w Koniczynkach, więc jestem na razie minus dziesięć, co widać po saldzie. No i na końcu zagramy sobie w <clears throat> tutaj absolutnego hiciora waszego Walka o Złoto. W zeszłym tygodniu wydano na Walkę o Złoto no prawie cztery miliony złotych na losy. Miejsce pierwsze od wielu, wielu tygodni. Gierka, która cieszy się największą popularnością zdecydowanie. I na tą gierkę jest wydawane najwięcej pieniędzy zdecydowanie. No i tutaj również dziesięć losów po dwa złote. Licznik już zresetowany. Kupujemy pierwszy los. No i zobaczymy, jak to ostatecznie wszystko wyjdzie. Czy złoty mnożnik może zostać pokonany dzisiaj? Będzie bardzo trudno. No ale zobaczymy. O, tu jakiś błąd wyskoczył. Dobra. Kupujemy drugi los.
Hmm, coś tutaj się dzieje. Ale skończyło się na niczym. No, mieliśmy dwa znicze, więc tak zwolniła animacja, bo mógł być trzeci, no ale niestety nie udało się. E, dwa losy puste na razie. Kupujemy trzeci los. A trzeci los pusty. Niestety. Kupujemy czwarty. Też pusto. Kupujemy piąty. Jesteśmy na półmetku tej gierki. Też pusto. Dzisiaj kumulacja w lotto aż dwadzieścia pięć milionów. Wyniki na multipasko na pewno będzie, będą najszybciej. Zobaczcie sobie, jak szybko wyniki na multipasko pojawiają się, jeśli chodzi o wyniki gier liczbowych. No wieczorem tam mówię, jakbyście oglądali w telewizji nawet takie losowanie lotto, to zobaczycie, mając na telefonie na przykład uruchomione multipasko, że wyniki czasem się pojawią szybciej, zanim wpadnie szósta kulka do maszyny w telewizji, że tak powiem. No, jak nie wierzycie, to sprawdźcie. Dobra, yy, kupujemy szósty los. Pusto. Pusto. Walka o złoto na razie, podobnie jak koniczynki, nie chce dać żadnej wygranej. Czyżby to była aż tak duża różnica właśnie między tymi gierkami, że dwie są aż tak pechowe do tego stopnia? No popatrzcie, siódmy los też pusty. Dwie gierki totalnie dzisiaj pechowe, walka o złoto, koniczynki, a złoty mnożnik świecił. Pięknie świecił nam tutaj wygranymi dzisiaj. No ale zobaczymy, walka o złoto, trzy losy zostały. Mogą być wszystkie trzy wygrywające, mogą być tu jakieś wysokie kwoty, wszystko się może zdarzyć. Kupujemy ósmy los. I mamy, popatrzcie, pięć piłeczek. To jest podwójna jakby wygrana w stosunku do stawki, cztery złote. No widzicie, trzeba poprosić niejako o te wygrane, troszkę poczarować słowami. Jest cztery złote. No zobaczymy. Może akurat, że tak powiem, wywróżyłem, że wszystkie trzy losy będą wygrane. Zobaczymy. Dziewiąty los kupujemy. Co tu się dzieje? Nie, nie, niestety. Dwa znicze to za mało. Jakby był trzeci, to byśmy zebrali tu chyba wszystkie kwoty z tych medali. Byłaby świetna wygrana, ale nie udało się. Kupujemy ostatni dziesiąty los.
I zobaczymy, jak zakończy się całkowicie ta rywalizacja. Nasza dzisiejsza, podsumujmy. Dziesiąty los był pusty, jak widzicie. Więc tak, podsumowując dzisiejszy odcinek. No zdecydowanie najlepsza dzisiaj okazała się gierka Złoty Mnożnik. Na dziesięć losów aż pięć dawało wygraną, w tym jeden los aż osiemnaście złotych i łącznie trzydzieści złotych. Dzięki temu ta gierka dała wręcz plus dziesięć złotych. Na drugim miejscu e, walka o złoto. No tutaj tylko jeden jedyny los na dziesięć był wygrywający, cztery złote. Więc można powiedzieć, że słabiusio, ale jeszcze słabiej było w koniczynkach. Na dziesięć losów zero dało wygraną, wszystkie dziesięć pustych, więc no mówię, no, słabiutko, no tak powiem. Łącznie, jak widzicie, no straciłem. Straciłem tutaj ee, dwadzieścia sześć złotych. dwadzieścia sześć złotych dzisiaj na minusie, z sześćdziesięciu włożonych, trzydzieści cztery wygranych, więc no z jednej strony więcej niż połowa wróciła, więc no nie było źle, aczkolwiek no sami widzieliście, walka o złoto i koniczynki, no to tragedia dzisiaj. Dziękuję za ten odcinek, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Może jutro uda mi się zrobić odcinek z Ekspres Losami, a w niedzielę pamiętajcie, że będzie kontynuacja wielkiego turnieju gierek, tam będą już półfinały, na które zapraszam bardzo serdecznie. Cześć!